Moi drodzy, to nie jest clickbait. Ktoś odłączył nam prąd. Muszę do światła, bo nie ma prądu akurat. Co to do licha jest? Może burza słoneczna albo coś innego. W okamgnieniu zgasły wszystkie światła. Być może jakiś debil w końcu był na tyle głupi, że zgasł wszystkie światła i bez prądu i bez niczego. Co teraz? Nie wiem. Ale moi drodzy, nie oszukujmy się akurat. Na pewno będzie dobrze. Nad tym ja pomyślę. Nie wiem, co będzie dalej, ale dzisiaj jest bardzo pojebany dzień. Najbardziej wkurwiający wieczór świata, naprawdę. O kurwa! Zdziwiłem się. Światło! Aż mi się komputer. Chwilowe zawieszenie minęło, jest! Zajebiście! Chwilowy zanik prądu! Przetrwałem tę chwilę. O, dobrze, że przez tysiąclecie tak nie ma. LOL! Możecie odetchnąć z ulgą akurat, bo naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Jak coś, to zbieramy do się. Ej, really? Ej, really? No serio, jacyś debile się bawią tym? Really, motherfucker? Kurwa. Teraz dostałem normalnie kurwicy, moi drodzy. Nie wytrzymam, jeśli tak się stanie jeszcze dwa razy. Normalnie mam strach na ciemność. Ale akurat wytrzymam, bo to nie jest tak za bardzo ciemno. Skurwiele jacyś się bawią. Noż kurwa! Nigdy tak nie klnąłem na moim kanale. Tak klnę teraz, jak nigdy. No shit! Ty na serio, koleś! Wkurzę się. Wkurzę. Naprawdę.
Bawią się. Spieprzony mam 3 dni przed świętami. Spieprzony. Dobra.
Przecież zgubieni.
No normalnie zgłupieli. Nie wytrzymam naprawdę, no.
Bawią się.
Jeśli jeszcze raz to się stanie, to normalnie no...
Komputer wtedy jest zagrożony, bo cały czas w tą i z powrotem, w tą i z powrotem.
No. Oby się więcej to nie wydarzyło, bo pewnie jakaś burza słoneczna pewnie była.
Nie wiadomo, o co chodzi.
A może to jacyś debile się bawili, no. Naprawdę głupie gówno z tego wyszło. W międzyczasie, no...
No. Nie.
Wiecie, co macie robić na tym kanale? No jak coś, to do następnego. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy.